podziękowano, albo nawet można powiedzieć yy, wyrzucono generalne te, gre, generalnego realizatora inwestycji z placu budowy przy ukończonej budowie w 99% no jest to na działanie, moim zdaniem na szkodę spółki. Yy, zostało wydatkowane przeszło miliard złotych i w tej chwili ten blok yy, stoi, stoi. I nie jest w rozruchu. Ratujmy polskie azoty.